No i mamy kolejny przepiękny poranek. Jest godzina szósta czterdzieści, ja jadę do Torunia. Jest dzisiaj piątego grudnia. Jadę zrobić kilka placów zabaw z wykrywaczem metali. Ostatnio robiłem kamionki, plaże. Było bardzo kiepsko, a więc teraz zobaczymy, jak będzie na placach. Jestem pewien, że tam konkurencja już dawno działała, ale mimo to spróbujemy ogarnąć coś po nich. No, widoczność trochę nam siadła, jak widzicie. Jest siódma zero zero, nadal ciemno, ale jak dojadę do Torunia, to już będzie jasno. Maleńka mrzawka, do tego mgła. No warunki nie za bardzo. No i mamy pierwszy obiekt. Ostatnio jak tutaj byłem, to padał deszcz. W tej chwili jest bezdeszczowo. Duża cewka i zaczynamy zabawę. Po pięciu minutach wpada trzydzieści trzy grosze. Taka zawieszka, serduszko i kawał złomu. Jakaś zębatka rowerowa. Kolejne pięć minut, złoty czterdzieści siedem dostrogane, a więc jakieś złoty osiemdziesiąt mam do tej pory. Po dziesięciu minutach. Jestem tu od dwudziestu pięciu minut, ustrogałem jakieś trzy dwadzieścia, to jest od okularów, takie pogięte. I co, praktycznie za chwilę będziemy mieli tyle, co w kamionkach przez cały czas. <laughs> Przez cały tam pobyt mój, ja pierdzielę. Taka wielka plaża, widzieliście. Nie oddała czterech złotych. A tu jeszcze pół godziny nie jestem i już mam trzy dwadzieścia. Także plaża blado wypada w porównaniu z placami zabaw. No jest trzy trzydzieści. Gołym okiem widzę rant monety pięćdziesiąt groszy albo złotówka. O, pięćdziesiąt giery. Czyli już mam trzy osiemdziesiąt, czyli tyle ile w kamionkach na tej olbrzymiej plaży. No i mamy niniejszym pięć czterdzieści, a ja pomału kończę ten plac. Byłem tu czterdzieści minut. Ależ hałasu narobili chłopaki. Jeżdżą tutaj tymi swoimi machineriami. Okej. Drugi obiekt mamy jakieś dwieście metrów stąd i teraz tam się właśnie udajemy. O, tu mamy przed sobą drugi nieduży obiekt, a tam trzeci obiekt. Wszystko na ulicy Teligi i Sztama. W Toruniu oczywiście.
Mieszkałem w tym Toruniu dwadzieścia sześć lat, prawie dwadzieścia siedem. Kawał życia tu zostawiłem. Znam te tereny jak własną kieszeń. Za gówniaka tu się biegało. Pani tu się zatrzymała, aż się cofnęła zobaczyć, co ja robię. Ale już chyba wie, co ja robię. I sobie może spokojnie iść dalej do swoich obowiązków. Witam. Kolejny grosik. Mam jakieś pięć dziewięćdziesiąt do tej pory. A ledwo zacząłem drugi plac. I oczywiście normą jest to, że pieski sobie srają na placach zabaw. Zobaczcie, jaka piękna, soczysta kubka. No tak to powinno wyglądać właśnie, prawda? Ale nie, to ja jestem dziwny, że chodzę po placu. Dziwny nie jest widok psa srającego w miejscu, gdzie nie powinien tego robić. No nic, takie to są prawidła w naszym społeczeństwie. Srający pies na placu zabaw dobrze, chodzący pan z wykrywaczem metali źle. Także nie wzbudza sensacji, widzicie, zgięty w pół kundel, ale facet z patykiem. No nic, dobra, wystarczy dla nas. I tak w kółko, parę monet i kolejna kupa soczysta. A jakże? Muszę tu naprawdę uważać. No nic. Okej, po dwóch placach mam jakieś sześć złotych ustrugane i poświęciłem na to niecałą godzinkę. No to udajemy się na trzeci obiekt. Tu też pewnie z pół godzinki nam to zajmie. Zobaczymy. Jestem tu od siedemdziesięciu minut, a więc godzina z kawałkiem i pęka równo dyszka. Dostrugałem jakieś sześćdziesiąt siedemdziesiąt groszy, ale mam tutaj sygnał. O, jest złotóweczka, czyli już jedenaście ziko przekroczone. Bocianie gniazdo znów coś oddaje. dziesięć groszy. Ja już praktycznie kończę ten trzeci obiekt. Co tu jeszcze pod tym gniazdkiem leży? <laughs> Kolejna złotówka. Czyli mamy dwanaście z groszami. No i dobra, lecimy gdzieś dalej. Trzy place zrobione. trzynaście złotych przytulone, bo tam jeszcze jakieś groszaki doszły. No i dobra, lecimy, słuchajcie, mamy tutaj czwarty obiekt, niewielki, ale zaczyna nam tu padać śnieg z deszczem. Niespecjalnie mi to przeszkadza, a więc doskrobiemy coś do trzynastu ziko. O, tu jest taki maleńki placek, kawałek dalej nieco większy. Liczę to jako jeden obiekt. Pierwszy sygnał i taki dziabąk wyskakuje, kolorowy. Forma zawieszki. Dochodzą grosze, zobaczcie tutaj. Zetka wpada.
Czyli co, jak do tej pory pękło czternaście ziko. Dostrugałem trochę drobniaków i w ten sposób po stu minutach mam jakieś czternaście z groszami. Nie za wiele, ale zawsze coś. Jestem na ulicy Witosa. Tu jest taki obiekcik numer pięć. Zrobimy go na szybko. Zobaczymy, czy coś tam dorzucimy. Mijają równo dwie godziny, jak tu jestem. Zobaczcie, jakieś Elżbietki wpadają, P R L-ki. Nastrugałem jakieś piętnaście złotych w porywach. Pada dwójeczka, złotówka, pięćdziesiąt giry, kolejne pięćdziesiąt giry. Mam już osiemnaście z groszami. Pomału kończę. Obiekt numer pięć. Cóż tu za sygnał? Wyraźny. No tak, wyraźny. Wudencjusz. No i dobra, będziemy zmykali stąd. Jeszcze jakiś sygnał. Ech, garaż już widzę. Czyli mamy razem między osiemnaście a dziewiętnaście ziko. Ja wciąż operuję na osiedlu na Skarpie. Teraz jestem na ulicy Kolankowskiego Witosa. Tu jest taki mini placyk i tam taki duży jest. Czyli znów jako jeden to liczę obiekt, czyli obiekt numer sześć. Oho, co tam, gościu? Opowiadaj. Jaki bokser śmieszny podszedł. No co tam? Oj, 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 oj. No nie bój się, nie bój. <laughs> Wszystko się zainteresowało. A my tu jakiś sygnał mamy. Pięć groszy. Tu między takimi huśtawkami złotóweczka wpada. A więc myślę, że dwie dychy pękły na ten czas. Patrzcie, gołym okiem. Skoro leżał gołym okiem, to jest dobry znak. pięćdziesiąt groszy. Sygnał na dziesiątkę. dziesięć giry. No pewnie. No trochę to posypało. Będzie pięć złotych? Czy zrywka? Ech, zrywka. Podobnie wali jak piąteczka. Patrzcie, co za gościa wytargałem. Taki minionek. Okej, lecimy na ten duży plac. Tu jest jeden, tam jeszcze jeden. I chyba na tym skończę, bo tak naprawdę to będzie sześć, siedem, osiem obiektów. Bo tak niby liczę jako pojedyncze, ale nie chce mi się za dużo chodzić. Także mam dwie dyszki na razie. Dostrogamy. Patrzcie.
Bateria leży. Taka straż pożarna. I grosik. Wyjąłem dziesięć groszy z tego dołka, ale zobaczcie, ile monet jeszcze było w nim. Jeszcze złotóweczka, pięćdziesiąt groszy i pięćdziesiąt groszy. Czyli dwa ziko przeszło. No i bardzo ładnie. Jakieś P R L-ki się pojawiają, kolejna bateria. A mam przyszło dwadzieścia dwa ziko, prawie dwadzieścia trzy. Trochę dziabongów, jakieś grosze i zobaczcie. Bombka, taka bardzo a propos świąt. Nie dawała żadnego sygnału. Patrzcie na tego dziabonga. Heh. Coś takie z niebieskim oczkiem czy coś. Nie ogarniam. trzy i pół godziny łażenia. Jakieś dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć ziko ustrugane. W domu być może zrobię fotkę zbiorczą, jakieś podsumowanie. Na dzisiaj wystarczy. Jadzie pociąg. Czekamy. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. O, szedł. Przestało mrugać, no to jadę, panie. Brawo, Jacek. No i małe podsumowanie Torunia, już robione w domku. Od groma śmieci, jak widzicie. Równie dużo monet. Ilościowo naprawdę robi wrażenie. Zaraz policzymy, jak to wygląda kwotowo. No i znamy już kwotę dwadzieścia dziewięć złotych czterdzieści dwa grosze w stu osiemdziesięciu dwóch monetach. Bardzo, bardzo ładny wynik. No i minęło kilka dni. Mamy przepiękny poranek, nieco deszczowy, czyli dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jesteśmy w Gardei nad jeziorkiem. Muszę tu naokoło przejść, bo tam mi zablokowali ten parking, na którym zawsze stawałem. Coś tam budują, rozbudowują. No ale nic, damy sobie radę. Idziemy tutaj atakować jeziorko w celu pozyskania gadżetów wędkarskich. Nie wiem, tam z godzinę, półtorej porzucam magnesem. Zobaczymy, jakie będą tego efekty. Później, jak będzie mi się chciało, to jeszcze skoczę na złomowisko, bo tam na pace z tyłu mam urobek z kilku dni. Nie chce mi się już tego wozić.
Bo tam odczuwam już tą wagę. Nie wiem, tak na oko mam czterdzieści grubego i trzydzieści czterdzieści cienkiego. A więc jak dobrze pójdzie, to w porywach zarobię osiemdziesiąt do stu złotych. Pierwszy rzut i takie bogactwa. Szprycha rowerowa, jakieś gwoździe, kapsle. To jezioro jest relatywnie czyste, tylko jakieś pojedyncze dziabągi, gwoździe, takie tam duperelki. Zmuszony jestem opuścić tamtą miejscówkę, gdyż jest jałowa, pusta. Tu za to jest naprawdę pełno. No jest masakra, co? Mhm. Dosyć pewnie się na tym stoi. Patrzcie, jakie dupnięte. I to jest dodatkowo śliskie. Co uda się tym razem? Czy kopyto będzie złamane? Oj, zaraz ty ryzykujesz, dzieciaku. Ja pierdzielę, jakie to jest chybotliwe. Dobra, dali mi radę. Ale to wszystko tak na słowo honoru. Ma się dziwne wrażenie, zaraz pęknie coś. Ktoś tam mi z twórców wielkich zarzucał, że ja czegoś komuś zazdroszczę. <laughs> Niczego nie zazdroszczę. Chłopaku, taki jestem specyficzny. Jeżeli mówię to, co myślę, to znaczy, że tak myślę i tyle. I tylko tyle. A nie, że czegoś zazdroszczę, ale niech se każdy w swojej główce tam układa. Ostatnio jeden się taki popisał, robił live'a, coś mu tam ucięło, zacięło, zaczął kląć jak szewc, wydzierać się na swojego psa w niewybrednych słowach. Chyba sobie nie zdawał sprawy, że widzowie to wszystko słyszą. Ale za chwilę przyszedł i wiecie, znów uśmiechnięty, szczery, piękny uśmiech, uśmiechnięte oczka i znów udawał, że jest taki fajny przytulasek. No ale nic mi do tego. Ja jestem taki sam poza kamerą, jak i tutaj. No ale dobra, my nie o tym. A zerknijcie tam, nie wiem, czy to widzicie. Tam coś budują, cała ekipa jest remontowo-budowlana i dlatego musiałem od tej mańki dzisiaj zacząć. A jeziorko jest naprawdę czyste. Oprócz gałęzi nic tutaj nie ma. Opa! Coś idzie, o panie. Wieczko od puszki. No i gdybyście pytali też, dlaczego ja nie robię współprac. No bo uważam, że mój content jest po to, żeby pokazywać, co robię nad jeziorem i tak dalej, na placach zabaw, a nie po to, żeby wciskać jakieś gówniane chińskie rzeczy wam widzom. A więc nie robię takich współprac ze względu na szacunek do samego siebie i do was. Owszem, miałem jakieś tam propozycje, Z firmy Temu. Pisali maile jeden za drugim, ale ja po prostu usuwałem takie maile. Nie interesują mnie te zakupy mango. Nie jestem aż takim oportunistą, żeby coś za darmo dostać i się tym jarać. Tak samo zauważcie, że u mnie nie znajdziecie żadnego wsparcia. Miałem takie wsparcie, ale zrezygnowałem z niego raz na zawsze. To też nie jest dla mnie. I jeszcze ci taki jeden chłystek z drugim powie, że ja mu zazdroszczę. No faktycznie, miałbym czego ci zazdrościć. Takie same drobiazgi, zobaczcie. Nie wiem, co to jest. Coś od czegoś. Dobra, jeszcze raz rzucę i zwijam się na kolejną miejscówkę. Dobra. Teraz zejdź z tego, chłopaku. Ja pierdzielę, jakie to jest śliskie. Uuu. Dobra, trzeba tu zeskoczyć chyba, wiecie? Opa! Ło, panie, jakie wielkie grzybole. Fuj, co to za grzyby? Znacie się na tym? Patrzcie. Pełno tu tego. Ja tu tam się nie rozeznaję na grzybach, nie chodzę na grzyby, nie zbieram grzybów, nie robię filmów o grzybobraniu, bo taka jest moda. Był swego czasu taki trend, że ktokolwiek wrzucił film z grzybobrania, to miał sto tysięcy wyświetleń. I na to się pokusiło paru mega twórców. Kilka lat nagrywa, nigdy nie był na grzybach, ale jak zobaczył, że inne małpki mają sukces, to on też szybko poleciał na grzyby, żeby to nagrać. A mnie będzie krytykował za clickbaity. No brawo. Taka hipokryzja. Ale powiem wam, że jest bardzo ciepło. Jak na dziewiąty grudzień. Zaskakująco ciepło. Oho, tu było biesiadnie, patrzcie. Tyskie, buteleczki. Jest jakieś stanowisko. Tu trochę porzucamy. Zmuszony jestem opuścić tamto miejsce, udać się na kolejne. Być może tu będzie ciekawiej. Wydaje się solidna kładka. Okej, z takiej płyty pilśniowej zrobiona. O, widzicie, bywają takie dni, że jest prawie na pusto. Ot i cały urobek, trochę śmieci. Ale powiem wam tak, ja tam głupio upierać się nie będę. Takie dni też muszą być. Sami widzieliście. Tyle rzutów na darmo. W sumie może nie widzieliście, bo wam nie pokazuję tych pustych rzutów. A więc zawijam się stąd, lecę prosto na złomowisko. Widownia pusta, nikt nie oglądał moich poczynań, a więc się zawijam. Dzisiaj nawet nie brałem ze sobą wykrywacza metali, bo bym obskoczył na szybko ten mini obiekt. No trochę tego śmiecia się nazbierało. A tutaj wspomniany remont. Coś tam budują chłopaki. Zerkajcie sobie.
Mm, jakiś budynek będą stawiali chyba. Chłopaki przywieźli okna na budowę i się skopali, nie mogą wyjechać. Taka sytuacja. Nie zazdroszczę, naprawdę. Tym bardziej, że okna są delikatne, mocniej szarpnie, wszystko poleci w cholerę. Witam pana.
Hello.
Cześć.
Po ile ulicą jedziemy?
Eee, panie! Blacha. dwadzieścia pięć kilo. Już? siedemdziesiąt dziewięć. Padło dziewięćdziesiąt pięć złotych dwadzieścia groszy, a więc mega, mega zacnie. Ja jestem zadowolony. I miejsce mam na samochodzie.